czternastego października obchodzimy Dzień Edukacji Narodowej, inaczej zwany Dniem Nauczyciela. Zazwyczaj w tym dniu uczniowie dziękują nauczycielom za trud włożony w ich pracę. Dzień Nauczyciela został ustanowiony w rocznicę powstania Komisji Edukacji Narodowej czternastego października tysiąc siedemset siedemdziesiątego trzeciego roku. Dzień ten jest świętem i okazją do nagradzania nauczycieli. Wielu uczniów przyznaje, że nauczyciela pamięta się przez całe życie. W tym roku jednak zawód ten spotkał się z wieloma problemami. Dwudziestu tysiącom nauczycieli zmniejszono liczbę godzin, a siedem tysięcy z nich całkowicie straciło pracę. Zgodnie z zapisami ustawy dzień ten jest wolnym dniem od zajęć lekcyjnych. A już piętnastego października odbędzie się uroczystość wręczenia nagród prezydenta miasta Szczecina z okazji Dnia Edukacji Narodowej. Nagrodami uhonorowanych zostanie stu pięćdziesięciu sześciu pedagogów, nauczycieli i dyrektorów ze szkół szczecińskich i placówek oświatowych. Po raz dziewiąty przyznana zostanie Nagroda Oświatowa Prezydenta miasta Szczecin, pierwszy wśród równych, dla najwybitniejszego nauczyciela czynnego zawodowo szkół i placówek oświatowych. Nagroda ma znaczenie honorowe i prestiżowe. Zwycięzca otrzymuje statuetkę oraz nagrodę pieniężną w wysokości pięciu tysięcy złotych.